Telewizja Włoska narzeczona. Odcinek 67. Nie bierze. Za chwilę wracam na ranczu. Dobrze, niemożliwe, kochanie, gdzie jesteś? Muszę być silna. Tu jesteś. Vittorio, Wittorio, nic nie mów. Przepraszam, byłem idiotą. Wiem, że się pobieramy, ale musisz szanować mnie, moją przestrzeń i czas. Nie możesz mi zakazywać odbierania telefonów. Jeśli znów to zrobisz, odsunę się od ciebie. Rozumiem. Zapomnij o tym, co się stało. To dom moich pracodawców. Pokaż odrobinę szacunku. Jesteś najpiękniejszą kobietą, jaką poznałem. Umarłbym, gdybym cię stracił. Będziesz mnie szanował i dasz mi czas. Obiecuję. I nigdy nie pocałujesz mnie bez pozwolenia. Ten niedawny buziak był cudowny. Nie naciskaj. W całym ranczu zamontowali monitoring. Nie chcę problemów. Zgoda. Zrobię o co prosisz. Nie chcę, żebyś czuła się przy mnie skrępowana. Podaj mi rękę. Wychodzę. Do widzenia. Błogosławione drewno kołyski, która was kołysała. W porządku? Jak najbardziej. Don Juan z ciebie. Szkoda, że najważniejsza mnie olewa. Diana? Nie, Fiorella. Podoba ci się Fiorella? No to problem. Tak jakby. Ale nie poddam się. Będę o nią walczyć. Fiorella niedługo wychodzi za mąż. Zapomnij o niej. Może. Poszukaj kogoś innego, byle nie Włoszki. A jak tam twoja kuzynka? Roxana? Nic mnie z nią nie łączy. Tęsknię za Dianą. Codziennie ją widujesz. Nie o to chodzi. Poprosiłem ją, żebyśmy dali sobie czas. Od tamtej pory tęsknię. Czuję się jak idiota, bo to ja ją od siebie odsunąłem. Nie zaprzeczę, ale dam ci radę, co powinienem zrobić. Kiedy przyjdzie, powiedz, jaka jest słodka. Ponies jej podręczniki. Ty weź książki od Roksany, zanim cię nimi zdzieli. To najbardziej mi się w niej podoba. Nigdy nie wiem, czego się spodziewać. Jest nieprzewidywalna. Ale uważaj, kiedy się wkurzy, potrafi zranić. Nie wątpię. Kiedy? Co z tego, że wchodzę z herbatą? To nie przedszkole. Może pan zaczynać. Diana jest słodka, ale ma charakterek. Zasady są po to, by ich przestrzegać. Przyjdziesz z herbatką na operację? Roxana jest opryskliwa. Zamknij się, nie będę nikogo operować. Studiujesz medycynę, zapomniałaś? Diana... Diana jest ostra i sarkastyczna. Nie mów tak. Za to ją uwielbiam. Roxana bardzo mi się podoba. Cieszę się, myślałem, że będziemy się kłócić o Dianę. Na początku przeszkadzało mi, że jesteście razem. Ale żaden z ciebie kretyn. Bez urazy. Daj mi wolną drogę u kuzynki, a ja pomogę ci zdobyć Dzianę. U Fiorelli i tak nie mam żadnych szans. Jak zajęcia? Słyszałeś o piekle? To było znacznie gorzej. Zrobili wam niezapowiedziane kolokwium? To byłby raj. I kto to mówi? Nie umiesz siedzieć cicho. Przynajmniej nie jestem prostaczką. Za karę musimy oddać super skomplikowaną pracę. Na jutro. Na jutro. Chodźmy, żebyście szybko ją zrobiły. Mogę? Chodźże. Mówi do ciebie. Dziano, usiądź. Co ci jest? Nic. Ja, ty, my. Wiem, kiedy jesteś blisko, bo twój zapach jest najpiękniejszy na świecie. Pachniesz jak chilaquiles mojej mamy. To trzymam towarzystwa Gaelowi. Nie jest sam. Dla mnie ty jesteś bardzo specjalny, i... Jesteś wyjątkowa. Nie chcę, żeby... Wrócę na ranczo autobusem. Dziwnie się zachowujesz. Nie życzysz sobie mojego towarzystwa? Przeciwnie. Wrócę na ranczo z Gaelem. Powiem twojej przyjaciółce, żeby na ciebie zaczekała. Gael mówił, że ma inne zajęcia. Będą długie i nudne. Nie szkodzi. Nie pozwolę, żeby taka księżniczka czekała wiele godzin bez opieki. O czym ty mówisz? O niczym. Uwielbiam być blisko ciebie. Lepiej, żeby nikt mnie z tobą nie widział. Ja się nie zadaję ze służbą. Wiesz, czego Ci trzeba? Zmiany otoczenia. Wiem, jak Ci pomóc. Idziemy? Dobrze. Nigdy nie widziałem takich oczu. Będą kwadratowe od siedzenia z nosem w książkach. Wszystko przez roksanę. Pomogę ci. Muszę zajrzeć do tylu podręczników. Chodźmy, tracimy czas. Z takim humorem niczego się nie nauczysz. Trzeba go zmienić. Miałeś rację. Stara mi nie ufa. Wypytywała Włoszkę, czy widziała coś podejrzanego. Nie mówiłem? Co powiedziała? Nic. To znaczy, że faktycznie nie widziała, jak się całowaliśmy. Choć raz mnie posłuchaj. Nie wychylaj się. Będę się zachowywać jak zawsze. Bylebyś nie wzbudzała podejrzeń. Nie martw się. Więcej nie pocałuję cię publicznie. Bez przesady. Musimy okazywać sobie Miłość? Miłość? Mm -hmm. Tak. Dijo que yo te amo. A kto powiedział, że cię kocham? Chcę chodzić do pracy. Nie ma mowy. Jesteś w ciąży, to niezdrowe dla dziecka. Zmusiłeś mnie do niebezpiecznego badania, a przejmujesz się pracą? Teraz wiem, że to moje dziecko. Praca nie stanowi zagrożenia. Większość czasu spędzam na siedzeniu. Dalej będziesz siedzieć, ale na ranczu. Nie zniosę życia w tym gnieździe żmij. Nie będziesz pracować aż do porodu. Cześć, skończyłam pilates i wpadłam odwiedzić Pedra. Jak widzisz, nie ma go. Przepraszam. Niechcący Was usłyszałam. Jeśli Sonia nie będzie pracować. Mogłabym ją zastąpić na czas ciąży. Świetny pomysł. Niestety nie zamierzam rezygnować. Panie Oswaldo, ktoś do Pana. Dziękuję, już idę. Później dokończymy. Myślałam, że to już postanowione. Jak widzisz, nie. Mam ważny telefon. Mogłabyś? No, claro. Oczywiście. Zamknij drzwi. Witaj Pedro, za pół godziny na ranczu. Chcę porozmawiać o teście DNA. Dokąd mnie prowadzisz? Mam dużo pracy. Już mi się poprawił humor. Jesteś spięta, musisz się odprężyć. Przychodzę tu, kiedy mam ochotę brać. Przychodzisz tu kraść? Nie. Skąd? Nie, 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 nie. Więc? Pamiętasz, że chodzę na terapię? Alina, psychologa, poradziła mi, że kiedy ciągnie mnie do narkotyków, muszę poszukać czegoś, co sprawi mi radość. I co? Kilka dni temu usłyszałem, że zostało ci kilka miesięcy życia. Miałem ogromną ochotę się naćpać, ale tego nie zrobiłem. Posłuchałem rady Aliny. Co to ma wspólnego ze mną? Pokażę ci coś, co sprawia mi przyjemność. Chciałbym robić to z Tobą. Co? Za bardzo się śpieszysz. Nie chodzi mi o to, tylko o pomoc. Nie rozumiem. W ubiegłym tygodniu szkoła otworzyła program pomocy sierotom. Tutaj nareszcie poczułem się przydatny. Zupełnie zapomniałem o narkotykach. To było magiczne przeżycie. Jestem pewny, że tobie też się spodoba. Zgoda. Co się stało? Przestraszyłaś mnie. Pedro chce porozmawiać. Mówiłaś mu coś? Skądże? Groziłaś, że z nim porozmawiasz, jeśli nie zostaniesz. Przecież nadal tu jestem, spokojnie. Więc o czym chcę rozmawiać? Nie wiem. Nie denerwuj się. Życzą sobie panie czegoś jeszcze? Na przykład? Łukru skłamstewek dla pani? Nie. Dziękuję. Naprawdę? Nie kłamie pani? Może dba pani o figurę i nie chce się zdradzić. Wiele osób kłamie, nawet w kwestii brzucha. Choćby o ciążach, które są wynikiem tycia. O czym ty mówisz? O niczym. A pani coś ukrywa? Jestem szczera i uczciwa. Nie mam tajemnic. Nie? Wiem coś, co się pani nie spodoba. Mam powiedzieć? Tak, mów. Soniu? Ty? Jutro mam ważne spotkanie. Wybierz mi garnitur. Ja? Interesuje mnie twoje zdanie Niech mama ci pomoże Chodźmy Witaj Nie waż się zdradzać naszego sekretu na pańskim miejscu martwiłabym się ja tym, co robi pańska żona, a nie tym, czego ja nie robię. Cieszę się, że zdrowiejesz. A ja... Nie można tego tak zostawić Będę miał brzydkie blizny Nie mówię o nim To na pewno sprawka Anibala Musi ponieść karę Marzę, aby zapłacił za to, co nam zrobił Nie przejmujcie się Pragnę jedynie spokoju Będziesz go miał Wracaj do zdrowia Później zajmiemy się winnymi Będę zapomnieć o całej sprawie Nie martw się, wszystko będzie dobrze Uspokój się i odpoczywaj Tak Nie widzisz jaka potrafisz być okrutna? To pewnie wina miejsca, w którym się lugar Mieszkańcy tego domu to diabły. Nie próbowaliście odprawić egzorcyzmów? Dlatego przyda ci się miła, domowa atmosfera. atmosfera personal Jesteśmy na miejscu. Czyli gdzie? Chciałbym, żebyś mnie lepiej poznała i przestała traktować jak śmiecie. Przywiozłeś mnie na wysypisko? Nie. Do mojego domu. Kiedyś przyprowadziłaś mnie do swojego ulubionego miejsca, gdzie było ci dobrze. Teraz poznasz moje. Znam te drzwi. Ale nie poznałaś mojej rodziny. Chodź. Zaufaj mi. Na pewno mnie nie okradną? Nie. Pod...